O godzinie 3 nad ranem we wsi Lubuczany w rejonie szackim, obwód riazański, ponad 120 mil od Moskwy, władze były zszokowane. Dowiedziały się bowiem, że wojskowy zakład prochowy Azot wybuchł w gigantycznej eksplozji i został pochłonięty przez szalejące płomienie. Rosyjski komitet śledczy szybko ustalił przyczynę, odkrycie, z którym mieli trudności, by się pogodzić i którego nie mogli publicznie ujawnić. Za pomocą specjalistycznych metod śledczych Rosja potwierdziła, że był to ukraiński atak dronowy. Wojskowy zakład prochowy Azot, wart od 500 milionów do 1 miliarda dolarów, dostarczał 20% rosyjskiej produkcji kluczowego prochu artyleryjskiego. Wytwarzał setki ton tego materiału. Ten niezbędny składnik napędza każdy pocisk artyleryjski i rakietę. Bez prochu wszystkie pociski artyleryjskie 152 mm, 122 mm i miny moździerzowe stają się bezużyteczne. Dla Rosji ten zakład był niezaprzeczalnie kluczowy, mający strategiczne znaczenie na poziomie krajowym. Dla Ukrainy stanowił ważny słaby punkt, który trzeba było przerwać, by osłabić potęgę Moskwy. To nie był przypadkowy atak. To był kluczowy etap starannie zaplanowanej operacji. Agenci Głównego Zarządu Wywiadu Ukrainy to naprawdę nieustępliwi łowcy. Dzięki amerykańskim danym satelitarnym zlokalizowali niemal wszystkie najbardziej istotne, lecz narażone cele Rosji. A ten zakład był dokładnie jednym z nich. Rosja pozostaje odważna i obsesyjnie lekkomyślna. Ukraina jednak zawsze przygotowuje wiele wariantów na każdy atak. Stworzono niezliczone plany, by zapewnić sukces. Ukraina nie szczędziła wysiłków. Rosjanie wznieśli dość prymitywną sieć obrony przeciwlotniczej. Na zintegrowanej mapie satelitarnej w systemie nawigacyjnym region obwodu riazańskiego wyglądał spokojnie. Jednak słaba szara mgła na mapie ujawniła poważny problem. Brak zaawansowanych systemów obrony powietrznej. Systemy S-400 Triumph i Pantsir S-1, chluba Rosji, zostały przesunięte na wschód. Przydzielono je do zaciętych walk na froncie lub na strategiczny, lecz sporny Półwysep Krymski. To nie była solidna bariera obronna, gęsto usiana radarami i wyrzutniami. Raczej przypominała delikatną, starą, rzadką sieć, podatną na natychmiastowe rozerwanie. Mimo to nawet ta słaba osłona chroniąca terytorium wroga wymagała szacunku i ostrożnego podejścia. Każda trajektoria oznaczała ogromne ryzyko. Każde precyzyjne obliczenie decydowało o powodzeniu lub porażce całej misji. Porażka oznaczałaby więcej niż utratę drona. To byłby poważny błąd taktyczny, zmarnowana szansa na decydujący cios. Scena była gotowa, siły ustawione, a napięty, precyzyjnie opracowany spektakl miał się rozpocząć. O godzinie 2 nad ranem, po przeleceniu nad najwyższymi wierzchołkami drzew leśnych, pięć ukraińskich dronów znajdowało się zaledwie 4,3 mili od zakładu Azot. Trzy drony UJ-22 Airborne i dwa AN-196. Leby cicho ominęły zewnętrzne linie obronne. Przypominały rój ciemnych metalowych ptaków muskających ziemię. Na odległość 6 mil jeden UJ-22 przyspieszył do 120 mil na godzinę.
Podczas gdy AN-196 pomknął naprzód z prędkością prawie 143 mil na godzinę, służąc jako śmiała przynęta. Wśród zagraconych fal na ekranie radaru S-125 pojawił się jaskrawy sygnał. AN-196 z silniejszym śladem wyróżniał się ostro. Radar SNR-125 namierzył go jak wzrok drapieżnika na zdobycz. Chwilę później pocisk 5V27 ryknął, ciągnąc biały ślad pary tnącej niebo. Błysk rozświetlił firmament. An-196 rozpadł się. Karmazynowy płomień oświetlił mrok. Rosyjscy żołnierze krzyknęli z triumfem, pewni, że pułapka się zamknęła. Ale się mylili. Po zaledwie 5 sekundach UJ-22 ujawniły się. Lecąc nisko, ich kompaktowe kadłuby zlewały się z szumem terenu. Radar S-125 potrzebował dodatkowego czasu, by oddzielić prawdziwe zagrożenia od pozostałych echa. Jeden UJ-22 wykorzystał tę chwilę, sunąc niezauważony jak widmo zbliżające się. Jego kompozytowy kadłub minimalizował ślad radarowy, a celowo niska prędkość imitowała zwykły szum na ekranie. Podczas gdy zespół S-125 pośpiesznie przeładowywał, by wystrzelić ponownie, UJ-22 zbliżał się do głównego budynku. Dron skierował się w najbardziej narażoną strefę zakładu, szeregi magazynów chemikaliów i prochu, gdzie pojedyncza iskra mogłaby zamienić cały kompleks przemysłowy w szalejący pożar. W tych ostatnich chwilach silnik drona zahuczał, dziób wycelowany prosto w szare, surowe budynki, gotowy wyzwolić totalne zniszczenie. Jednak wynik nie był tak prosty. Działanie głęboko na terytorium wroga wymaga nieustannej czujności co do sekundy. Tak ważny zakład nie mógł polegać tylko na powolnym S-125. Dysponowali bardziej zwinną opcją – przenośne systemy obrony powietrznej, znane jako MANPADS. Jak wspomniano, ukraińscy planiści wojskowi to skrupulatni tropiciele. Uwzględnili każdą możliwą sytuację. I bez wątpienia kolejne posunięcie Rosjan było jednym z niezliczonych wariantów, które ukraińscy dowódcy mieli przemyślane. Proszę polubić ten filmik lub skomentować, by oddać hołd tym wybitnym dowódcom. Napięcie ataku wzrosło wraz z wprowadzeniem ludzkiego elementu. UJ-22 sunął jak duch poniżej 2000 stóp, zanim zderzył się z magazynem prochu. S-125 nie zdołał wystrzelić drugiego pocisku na czas. Gdy technologia zawodzi, wkraczają ludzie. W rosyjskim centrum dowodzenia porucznik nakazał dwóm szeregowym szybko rozstawić przenośny system obrony powietrznej Igla S Manpads. Jeden szeregowy błyskawicznie wybrał dogodną pozycję, klęknął i uniósł na ramię prawie pięciostopową rurę wyrzutni. Przez optyczny celownik podczerwieni słabo pulsował blask silnika drona. Jego sygnatura termiczna była znacznie słabsza niż helikoptera czy myśliwca. Igla wykorzystuje dwuzakresowy sensor podczerwieni, który odróżnia prawdziwe źródła ciepła od pułapek, ale UJ-22 był zbyt mały. Jego kompozytowa konstrukcja opierała się detekcji radarowej, a wydech silnika tłokowego pozostawiał tylko subtelny ślad cieplny. Ekran celownika zapiszczał cicho, tik-tik.
Sensor podczerwieni starał się zebrać dość energii, by namierzyć cel. Żołnierz trzymał mocno, wiedząc, że drgnięcie mogłoby przerwać połączenie. Na tej odległości każda sekunda przybliżała drona o 165 stóp. Gdy znajdzie się poniżej 990 stóp, wyjdzie poza bezpieczną strefę reakcji. Nagle rozległ się sygnał namierzenia. Ostry, czysty, lodowaty pisk. Żołnierz nacisnął spust. Pocisk wystrzelił z rury z ogromną prędkością. Silnik na paliwo stałe rozpędził go do Mach 1,7 w kilka sekund. Tymczasem UJ-22 osiągał tylko 120 mil na godzinę. Jak samochód na autostradzie, zbyt wolny, by uciec przed pociskiem nadlatującym dziesięciokrotnie szybciej. Dron próbował gwałtownego manewru, ale sensor podczerwieni Igla IS nieustępliwie korygował kurs, skupiony na mikroskopijnym cieple wydechu. Pocisk pokonał dystans w 2,5 sekundy. Oślepiająca kula ognia rozbłysła na nocnym niebie. UJ-22 rozleciał się, drobne odłamki posypały dach magazynu, iskrząc, lecz bez siły, by odpalić proch w środku. W bunkrze dowodzenia rosyjscy żołnierze zbiorowo odetchnęli z ulgą. Ledwo uniknęli gigantycznego grzyba chmury nad zakładem. Tymczasem w ukraińskiej stacji kontrolnej ekran załogi dronów nagle pociemniał, witany napiętą ciszą. Skuteczne zestrzelenie, ale wciąż mieli asa w rękawie. Na zewnątrz trzy ocalałe drony utrzymywały formację, szykując się do desperackiego ostatecznego natarcia na najsłabszy punkt zakładu. Prawdziwe piekło wybuchnie za kilka minut. Echo zestrzelonego przez Igla SUJ-22 jeszcze nie ucichło, gdy z odległości 5 mil pozostałe trzy ukraińskie drony ruszyły naprzód równocześnie. Dwa UJ-22 uruchomiły silniki na pełen gaz, osiągając 124 mile na godzinę, muskając zaledwie 165 stóp nad wierzchołkami drzew. Pojedynczy AN-196 Leby prowadził drogę na wysokości około 650 stóp wyżej, włączając zestaw wojny elektronicznej, by nadawać zakłócające sygnały. Tworzył niewidzialną zasłonę ochronną dla sojuszników. W poście dowodzenia radar SNR-125 zawył ponownie. Jednak AN-196 z większym profilem radarowym rozbłysnął jak latarnia na ekranie. Rosyjscy operatorzy działali ostrożnie. Pośpiech oznaczałby zestrzelenie kolejnej przynęty i wpuszczenie prawdziwych zagrożeń. Pośpiesznie dostroili parametry, starając się oddzielić silny, lecz zagracony sygnał Leby od słabszych plamek UJ-22. Po drugiej stronie ukraiński zespół zamarł w oczekiwaniu. Wiedzieli, że Leby prawdopodobnie zginie, ale to była cena za przepuszczenie pary UJ-22. Leby nieustannie wysyłał impulsy zakłócające, sprawiając, że rosyjski radar drgał jak widok przez zaparowaną szybę. Każde skanowanie S-125 wymagało dodatkowych sekund na analizę. Czas, który okazał się bezcenny. Zespoły naziemne z przenośnymi systemami obrony powietrznej dostały rozkaz gotowości, ale UJ-22 leciały zbyt blisko ziemi.
Ich tempo było umiarkowane, a słaby zarys termiczny uniemożliwiał sensorowi Igli namierzenie, zwłaszcza pośród zakłóceń AN-196 z góry, które mieszały środowisko cieplne. Obrońca ściskał rurę wyrzutni, pot spływał mu po twarzy. Wiedział, że opóźnienie o ułamek sekundy mogłoby zamienić magazyn prochu i całą linię produkcyjną amunicji przed nim w wulkan. Na radarze Leby nagle rozjaśnił się. Zwiększył emisję, jakby krzycząc: celuj we mnie! Drugi pocisk 5V27 wystrzelił z stanowiska S-125, śmignął w górę jak błyskawica i rozdarł AN-196 na płonącą kulę w kilka sekund. Ale akurat wtedy dwa UJ-22 przekroczyły próg 2,5 mili. Zbliżają się za szybko, krzyknął rosyjski obrońca. Sygnały radarowe przygasły, znikając za horyzontem. UJ-22 z kompaktowymi kształtami, materiałami pochłaniającymi radar i chłodnymi silnikami tłokowymi stały się widmowymi duchami. Stopiły się z mrokiem, przecięły chaos sygnałów i zmierzały prosto do celu. Po stronie ukraińskiej operatorzy zacisnęli szczęki. To był ich ostateczny zakład. Zwycięstwo w glorii lub całkowita klęska. Monitorowali każdy impuls zbliżania, każdą malejącą cyfrę na wyświetlaczu dystansu. W rosyjskim bunkrze napięcie wisiało gęsto, czekając na huk. Baterie S-125 gorączkowo przeładowywały się, ale dystans skurczył się do sekund. Wszystko zależało od przenośnych systemów obrony powietrznej, wciąż walczących o namierzenie śliskich wrogów. Całe pole bitwy zdawało się wstrzymać oddech. Ostatnie trzy drony nacierały, a los zakładu teraz wisiał na drżących smugach na radarze, drżącym wydechu obrońcy i pewnych dłoniach zdalnych pilotów oddalonych o setki mil. Pocisk Igla wystrzelił z rury, wyjąwszy przez niebo. Namierzył prawy UJ-22, chwytając subtelny ślad termiczny z silnika tłokowego. Po zaledwie 3 sekundach niebo rozbłysło, a dron eksplodował w deszcz szczątków. Radość wybuchła w komunikatach rosyjskiego zespołu, ale zgasła natychmiast, gdy zauważyli, że został jeszcze jeden. Tamten drugi UJ-22 wykorzystał zamieszanie, spadając do zaledwie 65 stóp, wtopiony w liście, prawie znikając z radaru. Jednostki S-125 jeszcze nie przeładowały się, a przenośne systemy obrony powietrznej nie zdołały namierzyć. Ciepło silnika drona było zbyt słabe i stale maskowane. Przez optykę żołnierz dostrzegł tylko mglistą plamkę sunącą obok, po czym zniknęła. Z ukraińskiej stacji operatorzy zacisnęli pięści. Dystans pikował. 1600 stóp, 950 stóp, 320 stóp. Dron wbił się prosto w wschodni magazyn prochu zakładu, wypchany tonami nitrocelulozy i innymi lotnymi substancjami. Wtedy oślepiający błysk rozdarł ciemność. UJ-22 uderzył w ścianę magazynu, rozniecając proch w natychmiastowy pożar. Potworna detonacja zahuczała jak zagłada, waląc w ziemię. Fale uderzeniowe rozlały się, wstrząsając całym strefem przemysłowym Riazania. Szyby tłukły się w oddali.
O godzinie 10:28 rano szkarłatne płomienie wzbiły się dziesiątki jardów w górę, pożerając dach warsztatu, a gęste czarne chmury waliły prosto w niebo. Reakcje łańcuchowe wybuchów dudniły dalej. Municyjny w magazynie eksplodowała w niekończącej się gigantycznej salwie fajerwerków. Desperacki zakład się opłacił. Dym i płomienie z eksplozji w Riazaniu wisiały, rzucając szkarłatny blask na noc jak otwartą ranę. Ponury raport pomknął do Moskwy. Kluczowy zakład obronny leżał w gruzach. Czterech żołnierzy zginęło, dziesiątki rannych, a linia produkcyjna prochu i amunicji stanęła w miejscu. Wstępne szacunki mówiły o stratach materialnych rzędu 150 do 200 milionów dolarów, nie licząc przerw w produkcji, które pozbawiłyby Rosję tysięcy pocisków artyleryjskich i rakiet w nadchodzących miesiącach. W odległym centrum kontrolnym, setki mil dalej, ukraińscy operatorzy dronów wpatrywali się w pusty ekran w długiej ciszy. Wtedy jeden wydał krótki, zduszony chichot, po którym nastąpiły plaśnięcia piątkami. Udało się. Starannie obmyślona operacja trwająca kilka dni zakończyła się sukcesem, mimo poświęcenia pięciu dronów. Ale wobec ogromnych szkód wyrządzonych Moskwie był to miażdżący triumf. Bezbłędnie wykonali zadanie. Przez bezpieczne kanały komunikacyjne dobra wiadomość rozeszła się błyskawicznie. Raporty do Kijowa potwierdziły, że Riazań został trafiony w samo serce. Używając garstki bezzałogowych aparatów latających, wstrząsnęli kluczowym ogniwem rosyjskiej sieci produkcji broni. W tamtej chwili każdy koszt, trzy zestrzelone drony, godziny dusznego napięcia, okazał się dobrą inwestycją. Tymczasem zdumienie rozlało się po wszystkich rosyjskich posterunkach i państwowych transmisjach medialnych. Przestarzały S-125 i bohaterski, lecz bezradny przenośny system obrony powietrznej nie miały szans z takimi małymi, przebiegłymi intruzami. Odkryto brutalną prawdę. Przestarzała sieć obronna została przebita przez nowoczesne, tanie drony. Rosyjscy obrońcy, którzy cudem przeżyli wybuch, mogli tylko bezradnie stać, wpatrując się w gigantyczną kolumnę dymu wznoszącą się z umysłami w totalnym chaosie. Kto wie, co im chodziło po głowach. Kijów celebrował sukces w cichej formie. Bez fajerwerków, bez przemówień, tylko cisza pełna dumy. Ale w tej ciszy wiedzieli, że to więcej niż udany atak. To było przesłanie. Przesłanie, że nawet pozornie niezdobyte twierdze mogą obrócić się w pył od skromnego roju stalowych ptaków. Ten śmiały i precyzyjnie wykonany atak na wojskowy zakład prochowy Azot jest uderzającym dowodem ukraińskiej kreatywności i determinacji. Podkreśla naszą umiejętność taktycznego rozbijania rosyjskiego aparatu wojennego, podkopując ich zdolność do przedłużania nielegalnej agresji. Każda tona prochu odmówiona wrogowi oznacza mniej pocisków walących w nasze miasta, mniej ofiar i silniejszą pozycję dla naszych odważnych żołnierzy. To więcej niż zwykła akcja. To śmiałe zapewnienie, że Ukraina nieustępliwie będzie dążyć każdą drogą, by chronić swoją suwerenność i wymierzyć sprawiedliwość swoim obywatelom. Jakie kroki uważacie za najlepsze, by sabotować rosyjski kompleks wojskowo-przemysłowy i przyspieszyć koniec tej wojny? Podzielcie się swoimi pomysłami w komentarzach poniżej.